Dzień dobry. Jak już Państwo wiedzą po tytule, dzisiaj trochę inny materiał, a mianowicie będzie to zarejestrowana rozmowa pewnego dżentelmena, który zadzwonił do naszego serwisu w Gdańsku, aby powiadomić właściciela o nieautoryzowanym przelewie. No, ów dżentelmen myślał do końca, że trafił na łatwą ofiarę, więc pod koniec mu nerwy puściły, dlatego materiał nie jest przeznaczony dla dzieci. A jak działają oszuści, świetnie jest wytłumaczone w materiale z serwisu niebezpiecznik kropka p l. Zostawię na dole link, a już nie przedłużam, zapraszam do odsłuchu.
Tak, słucham?
Dzień dobry, czy mam przyjemność rozmawiać z panem Grzegorzem?
Tak?
Nazywam się Adam Kaczanowski, jestem specjalistą działu bezpieczeństwa pana banku. Informuję, że rozmowa jest nagrywana.
Tak?
Dzwonię powiadomić pana, że jedenaście minut temu w systemie naszego banku był zarejestrowany przelew z pana konta skierowany do odbiorcy Marioli Skiby na kwotę pięćset złotych. Czy pan potwierdza ten przelew?
Nie.
Czy panu jest znana ta osoba, Mariola Skiba?
No, nie. A z jakiego konta?
W takim przypadku z pana konta skierowany ten przelew do odbiorcy Marioli Skiby. W takim przypadku, zgodnie z regulaminem naszego banku, trzeba ustalić, jak pan stracił swoje dane osobowe. Mam kilka pytań dotyczących tej sprawy. Czy dostawał pan S M S z potwierdzeniem danej płatności?
Mm, no nie, przed chwilą tylko wysyłał, dostałem do potwierdzenia. Ale to wysyłałem przed chwilą przelew sam, nie, to z innego banku. A z jakiego banku pan dzwoni?
Jeszcze raz?
Z jakiego banku pan dzwoni?
Zgodnie z banku P K O.
Mhm. Z P K O nie, no na sześć tysięcy wysyłałem wasz przelew.
sześć tysięcy.
Mhm.
Rozumiem. Dobrze. Czy osobiście pan wyłączył aktualizację danych? Czy pan jest ze mną na linii?
No, halo, halo?
Tak. Czy pan jest ze mną na linii?
Tak.
Czy osobiście pan wyłączył aktualizację danych?
Nie.
W takiej sytuacji chciałbym przekazać informację na pana rachunku bankowym do działu technicznego naszego banku o oszukańczych działaniach na pana koncie. Rejestrujemy pani Mariolę Skibę jako oszustkę naszego banku. Czy pan robił jakiekolwiek zakupy w internecie, na portalach internetowych, takich jak O L X, Allegro, AliExpress i tak dalej?
Nie. Nie.
Czy pan ogólnie robi zakupy
Nie.
za pomocą sklepów internetowych?
Nie.
Czy pan nie zauważył czegoś podejrzanego podczas wejścia do różnych stron internetowych?
Nie.
Czy podejrzane komunikaty, reklamy i tak dalej?
Nie. Nie.
Czy pan ogólnie korzysta aktywnie z internetu?
Tak.
Czy pan dobrze sprawdzał nazwy tych stron internetowych?
Tak.
Proszę zawsze sprawdzać nazwy tych stron internetowych, ponieważ bardzo często odbywa się fałszowanie stron internetowych. Oszuści zmieniają jedną literkę, jedną cyferkę i to już nie jest oryginalna strona. Czy pan akceptuje takie pliki cookie?
Tak.
Jeżeli pan akceptuje takie pliki cookie, to pan automatycznie wyraża zgodę na przetwarzanie swoich danych osobowych i to wykorzystują oszuści. Później wysyłają wirus pod nazwą Poligraf i za pomocą tego wirusa mogą uzyskać dostęp do danych naszych klientów. W związku z tym, że pan stracił swoje dane osobowe, oszustka nadal ma dostęp do pana konta. Mając dostęp do pana konta, oszustka może złożyć wniosek o kredyt albo zrobić kolejny przelew. Czy pan posiada naszą oficjalną aplikację Banku P K O?
Mm, tak, ale tak. Mhm.
Czy pan posiada naszą drugą oficjalną aplikację Quick Support, czyli szybka pomoc od naszego banku?
Tak.
Posiada pan, tak?
Tak.
Dobrze, to proszę przejść do tej aplikacji Quick Support.
Tak.
Już pan jest w tej aplikacji, tak?
Mhm.
Po otworzeniu tej aplikacji pan zobaczy dziewięć lub dziesięć cyfr, to jest kod identyfikacyjny pana w systemie bezpieczeństwa naszego banku. Proszę go podyktować, aby robot działu technicznego naszego banku mógł przeskanować pana urządzenie pod kątem wirusów.
Mm. dziewięć dziewięć siedem.
Tak?
dziewięć dziewięć siedem.
Dalej.
dziewięć dziewięć siedem.
Dostałem informację, że to jest niepoprawny kod I D.
No nie, no nie, no nie, nie, no musi pan wklepać u siebie na telefonie w klawiaturze taki numer dziewięć dziewięć siedem. Albo sto dwanaście proszę wklepać.
Tak.
Proszę wziąć drugi telefon i wklepać dziewięć dziewięć siedem albo sto dwanaście proszę wklepać.
Czy pan, czy pan, czy pan żarty sobie robi?
Nie, to pan sobie żarty robi. Ty jesteś coś, człowieku, to masz coś z deklem czy co? Z, z kim ty rozmawiasz?
Nie rozumiem. Czy pan nadal jest zaangażowany we współpracę z działem bezpieczeństwa?
Do łba masz za daleko czy co? Ale ja nie mam zamiaru. To masz do łba za daleka czy co? To będziesz mi tutaj aplikację, złączył się z telefonem, to masz coś nasrane z głową czy co, chłopie? Mówię, wykręć sobie z dziewięć dziewięć siedem albo sto dwanaście i tam ci pomogą.
Chłopie, spierdalaj, spierdalaj.
Ty